Wszyscy chcieliśmy, oczekiwaliśmy, ale no, nie wiadomo było, czy dojdzie do tej wizyty, czy nie. Przed godziną 16 okazało się, że jednak wybrał Kasprowy Wierch, zdecydował się i przyjechał. Zajechali samochodami od tyłu na plac i w dobrej formie, aż ku mojemu zaskoczeniu, w dobrej formie, bez niczyjej pomocy, wyszedł prawie dwa piętra na peron.
Pogoda była taka mało zachęcająca. Im wyżej szliśmy w stronę Kasprowego Wierchu, zaczął padać deszcz, deszcz ze śniegiem.
Jakaś nadeszła burza, burza z gradem, o ile pamiętam, ale na szczyt było no już nie tak strasznie daleko, wyleźliśmy.
Ta wizyta Ojca Świętego była takim szczególnym momentem w moim życiu. Byłam wtedy w 8. miesiącu ciąży. Po dotarciu do Kuźnic wyjechałyśmy na Kasprowy. Oczywiście jeszcze panowie z ochrony śmiali się, że muszą mi je sprawdzić, bo jestem taka troszeczkę większa. <laughs>
Nagle wokół nas prawie już w ogóle nikogo nie było, ale za to zaczęli pojawiać się panowie, którzy troszeczkę nas jakby obserwowali. Później okazało się, że to byli Biuro Ochrony Rządu.
W pewnym momencie na Kasprowy dotarła informacja, że papież jest w Kuźnicach i że jedzie na Kasprowy.
Pierwsza kolejka to chyba bodajże ja zapamiętałam właśnie obsługę medyczną, która przyjechała, później dziennikarze, no i już tą kolejną właśnie to już był Jan Paweł II.
Ojciec Święty niewiele mówił, przywitał się tam, stał koło konduktora. Widać, że kontemplował, przypominał sobie góry, przypominał widoki, które znał z wcześniejszych lat, gdyż wiele lat wcześniej jeździł na wycieczki i w góry na narty.
Wcześniej wiele razy widziałem, jak kolejka wyjeżdża, wyjeżdżałem nią, natomiast nigdy nie zwracaliśmy uwagi na to, że jak wagon dojeżdża, to ta lina zaczyna drgać coraz szybciej. No i w pewnym momencie te drgania już były tak szybkie, za chwilę pojawił się wagon, z którego wyszedł papież.
Wysiadając z wagonu, konduktor mu pomagał wyjść Ojcu Świętemu. Przeszedł ten kawałek po tych schodach, bo to jeszcze była stara kolej, gdzie musiało się podejść schodami. Nie, peron nie był na poziomie. Przyszedł Ojciec Święty na hol. No i tak rozglądnął się i mówi tak: bywałem tutaj. Tam pokazał, tam Goryczkowa.
Jeździcie na nartach? Nic, cisza. Wszyscy zupełnie tak jakby zamarli, chociaż trwało to dosłownie parę sekund, ale to dla mnie to było jak wieczność.
Jak Ojciec Święty wchodził na ten hol, to pamiętam, że z takim uśmiechem nas przywitał, z taką radością.
Później była taka chwila, gdzie mogliśmy spotkać się z papieżem, porozmawiać. Papież, no nie wiem, chyba do każdego coś zagaił, zadał jakieś pytania.
No i pamiętam, że jak podchodziłam do Ojca Świętego, oczywiście nie musiałam mówić, że jestem w ciąży. Ucałowałam pierścień, uścisnęłam rękę Ojca Świętego i to było takie wyjątkowe błogosławieństwo dla nas obydwu, dla mnie i dla mojej córki.
I otrzymałem różaniec, a tak się złożyło, że 6.6 to są moje urodziny. Tak więc otrzymałem jeden z najpiękniejszych prezentów, jaki sobie można wyobrazić na urodziny.
A później było tak, że papież udał się na taras. Myśmy już zostali wtedy w budynku. Oczywiście wszyscy wylegli do okna.
Jest tam charakterystyczna rzecz, której wszyscy się ze mnie śmieją, że papież wyjechał na Kasprowy Wierch i stał przy barierce, która była obita, niepomalowana. To jest sławna barierka. Mówią, historia tego jest taka, że cały czas lał deszcz i śnieg sypał. Tam na górze jeszcze borowcy dzień wcześniej odkuwali śnieg, bo było wszystko oblodzone. Także malowanie tego w ostatniej chwili to było dużym ryzykiem. Prawdę mówiąc, to wierzyliśmy tak na 40%, że <laughs> Paweł II będzie. No i tak stała się sławna barierka, którą przypisują mnie, że nie została pomalowana i Ojciec Święty stał przy obitej barierce na Kasprowym Wierchu. <laughs>